He, hejka, my dzisiaj z rodzinnego wypadu w trójkę. Dzisiaj zabrałem całą rodzinkę na przejażdżkę, nie wiem, czy tam widać z tyłu.
Jedziemy sobie taką krótką, no bo pada deszczowo dzisiaj, w Holandii deszczowo, więc, więc dzisiaj nic, nic z tego. Ambitny plan był dzisiaj zobaczyć e, miejsce rozbicia polskiego, polskiego, angielskiego bombowca z polskich służb, sił zbrojnych. No ale niestety, niestety pogoda nie jest za bardzo i nie będziemy się przeciągać. Jedziemy do, za chwilę małe kółeczko i wracamy, wracamy na chatę za chwilkę. A patrzcie, jaka malownicza dróżka. To jest w okolicach mojego miasta, Waalwijku, czyli tutaj możecie zobaczyć. Ostatnio bardzo mocno o nią zadbali, wyremontowali wszystkie przepusty, mostki, czy tam przepusty, czy ślazy. To zależy, jak to, jak to chce to nazywać. Po holendersku chyba to jest ślaz. <clears throat> Tu ma wrota zamykane, to jest. Uh! Już dojeżdżamy do Doeveren, za chwilę będziemy wracać na chatę. Ja wiem, że moi widzowie chcieliby wiedzieć coś więcej na temat Overflya. Asiu, powiedz, jak ci się jeździ?
On sam jeździ.
Sam jeździ? Jak to elektryk, nie?
Fajnie, ale też można się zmęczyć.
Aha.
Czyli jest fajnie.
No to tak pokrótce, po...
I nareszcie jeżdżę tak jak ty.
Czekaj, tutaj powtórz, może ktoś nie słyszał.
Nareszcie jeżdżę tym, z tą samą prędkością.
No i
Równo z tobą.
widzicie, e, taki był mój cel, żeby żonkę nie zostawiać zawsze z tyłu, żebym raczej ja miał zadyszkę niż ona. No i jest zadowolona. Jeszcze testujemy siodełka, robimy, żeby było jeszcze bardziej wygodniej i żeby można było się przygotować i Asia, żeby mogła sobie pojechać takie wyprawy po sto kilometrów i więcej, bo rower ma pojemność baterii do dwustu kilometrów. Jeszcze nie mamy okazji tego wypróbować, ale będziemy nad tym pracować. Jest jesień, także to zaczniemy robić sobie od wiosny. No, w sumie to na tyle, co dzisiaj mogłem nagrać z krótkiego wypadu deszczowego, bo pada, miało padać mniej, pada więcej. Jak widzimy się w następnych filmach, kole-, kolejnym weekendzie. Na pewno coś sobota, niedziela będzie kręcone. To nie ma, że tamto. Do zobaczenia. Na razie. Trzymajcie się. Dbajcie o siebie.